Najbliższe cztery lata w poznańskiej oświacie to będzie bardzo intensywny okres inwestycji. Stoimy w tej chwili w miejscu, gdzie za moimi plecami rozpoczyna się budowa nowego przedszkola na Szczeszynie. Będzie to dziesięciooddziałowe przedszkole, które pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku przyjmie dzieci z rejonu Szczeszyna. Ale to nie jedyna inwestycja, która nas czeka w najbliższym czasie. Jeszcze jesienią tego roku rozpoczniemy rozbudowę szkoły wraz z salą gimnastyczną na Szczepankowie. Jedna z najbardziej oczekiwanych inwestycji w Poznaniu, odkładanych przez wiele, wiele lat, to budowa szkoły przedszkola na Umultowie. Planujemy tę inwestycję na przełomie tego i nowego roku. Ale tak naprawdę na inwestycje w oświacie składa się szereg jeszcze innych modernizacji, przebudów obiektów, rozbudowy oddziałów przedszkolnych, między innymi na Grunwaldzie, czy też na terenie Krzesin, czy też również Śródmieścia. To także modernizację obiektów zabytkowych, chociażby przy ulicy Cegielskiego, gdzie zmodernizowaliśmy obiekt ósmego liceum, a w tej chwili Poznańskiej Szkoły Chóralnej. To także przebudowa trzeciego liceum ogólnokształcącego, to również stworzenie miejsc na potrzeby szkoły specjalnej na ulicy Kanclerskiej, gdzie dzieci będą mogły chodzić do jednego budynku zamiast do trzech innych lokalizacji. Bardzo mocno inwestujemy również w termorenowację obiektów. Chcemy, żeby poznańskie szkoły mogły charakteryzować się dobrą gospodarką też cieplną. W tej chwili aktualnie modernizujemy pięć obiektów na terenie Naramowic, na terenie Rataj, czy też Jeżyc i Grunwaldu. Planujemy również oczywiście rozbudowę oddziałów przedszkolnych, między innymi na osiedlu Sobieskiego, co w tej chwili aktualnie trwa, czy też na przykład na Antoninku. Dla nas inwestycje w oświacie są bardzo ważne, ponieważ infrastruktura oświatowa jest jednym z elementów, który decyduje o tym, czy zamieszkać w Poznaniu, bądź też pozostać w naszym mieście. W szczególności jest to ukłon w stosunku do młodych rodzin, dlatego bardzo ważną do tego przywiązujemy wagę.